Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi kochani, na dzisiejszym odcinku na mniejszym kanale po raz pierwszy będziemy otwierać nową kolekcję od Panini, czyli Top Class 2023. Przy okazji rozegramy sobie pojedynek Ligi Mistrzów Bayern kontra Manchester City. Dzisiaj wieczorem odbędzie się właśnie rewanżowy mecz Ligi Mistrzów, ćwierćfinał Bayern kontra Manchester City. W pierwszym pojedynku Manchester City wygrał 3-0, więc naprawdę będzie ciężko Bayernowi, żeby w realnym meczu odrobić te straty, ale jak wiadomo, w piłce nożnej wszystko jest możliwe, gra się 90 minut i myślę, że Bayern nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. A zanim ten meczyk się rozpocznie, chciałbym tutaj rozegrać taki pojedynek karciany właśnie z saszetkami z tej nowej kolekcji Top Class. W każdej mamy 8 kart, dlatego wziąłem tylko 8 saszetek, bo w sumie ponad 60 i tak będziemy mieć tutaj kart w tych 8 saszetkach, więc na pewno coś wpadnie i z Bayernu, i z Manchesteru City. Ok, moi kochani, otwieramy, wszystko liczymy za jeden punkcik. No i ja oczywiście liczę na jakieś fajne, rzadkie karty. I w pierwszej saszetce mamy Anglię, Saka. I jest pierwszy punkcik dla Manchesteru City. Nathan Ake wpada na karcie bazowej. Do tego Bayern, Kingsley Coman i mamy remis 1-1. Winner Van Dijk z Liverpoolu. Rainbow Master Havertz, Niemcy. I mamy tą samą kartę, która tutaj jest na górze. Synergy. Mamy Choupo-Motinga i Gnabry'ego, czyli 2-1. I kolejna karta Masterclass Thomas Müller 3-1. Ale wpada również karta dla Manchesteru City. Ederson. Więc mamy 3-2. No jeżeli takim wynikiem zakończyłby się pojedynek w prawdziwym meczu, to awansuje Manchester City. Druga saszetka. I mamy Neuera, ale tutaj nie jest on w koszulce Bayernu, tylko reprezentacji Niemiec, więc to się nie liczy. Następnie Richarlison, Brazylia. Pellegrini, Włochy. Rainbow Master. Mamy tutaj Martineza, Emiliano Martinez z Argentyny. I jest Bayern, Super Sonic Alphonso Davies 2. Supersonic Hernandez z Francji. Masterclass Thiago Silva, Brazylia i z Argentyny Alvarez. Kolejna saszetka i mamy Aubameyanga z Chelsea. Następnie Valverde, Real Madryt. Rodrigo de Paul, Argentyna. Max Power, Ederson z Manchesteru City i mamy 4-3. Molina, Supersonic, Argentyna. Bayern, Rainbow Master, Sané, 5-3. Masterclass, Benzema, Real Madryt. I ostatnia karta Kovacic, Chelsea na bazówce. Czwarta saszetka, więc jesteśmy w połowie. I mamy Lucasa Hernandeza z Francji. Gündogan, Manchester City. Czwarty punkcik, czyli 5-4. Ale Bayern odpowiada. Sané 6-4. Supersonic Nunez z Liverpoolu. I znowu Bayern. Sané Supersonic 7-4. Winner Barella Włochy. Koundé Francja i Carvalho Liverpool. Czyli trzema kartami prowadzi na ten moment Bayern. A w kolejnej saszetce mamy Scamaccę z Włoch, Haaland. Więc jest to piąty punkcik. 7-5. Bellingham, Anglia. Z Liverpoolu mamy winnera Thiago. Z Brazylii Alisson, Max Power. I z Bayernu mamy Synergy, Davis i Musiala. Do tego Masterclass Milner z Liverpoolu i ostatnia karta to Modric z Realu. Więc na ten moment jest wynik 8-5.
Lo Celso, Argentyna. Robertson, Liverpool. Sergio Ramos, Paris Saint-Germain. Max Power, Ruben Dias z Manchesteru City. Szósta karta. Supersonic, Hakimi z Paris Saint-Germain. Synergy, Argentyna. New Sensation, Raspadori z Włoch i Werner, Niemcy. Dwie saszetki zostały i na razie prowadzi Bayern 8-6. Antony, Brazylia. Pięknie, Mbappé niezwyciężony. Do tego winner Marquinhos, Paris Saint-Germain. Supersonic Rabiot, Francja. McAllister, Rainbow Master, Argentyna. Zaccagni, Włochy. Pickford, Anglia i Marco Asensio, Real Madryt. No i zostaje nam ostatnia saszetka. Mamy tutaj Gnabry'ego, ale w koszulce Niemiec. Następnie João Felix, Chelsea. Alaba, Real Madryt. Molina, Argentyna. Synergy, Liverpool. Rainbow Master Mbappé, Paris Saint-Germain. Super Sonic, Mudryk z Chelsea i New Sensation Tchouaméni z Realu. A więc, moi kochani, ostateczny wynik to 8-6, czyli dwoma kartami wygrywa Bayern. Niestety nie starczyłoby to do zwycięstwa, żeby przejść dalej do kolejnej rundy, bo trzema bramkami wygrał Manchester City w pierwszym meczu. Także zobaczymy, moi kochani. No napiszcie w komentarzu, na kogo stawiacie w tym pojedynku ćwierćfinałowym Ligi Mistrzów Bayern kontra Manchester City. Jaki wynik obstawiacie i za kim jesteście, żeby drużyna awansowała do półfinału. Jeżeli chodzi o kolekcję, również możecie napisać w komentarzach, jak Wam się podoba. Także z mojej strony to wszystko dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!